A my mamy szlaban.
Za co?
Raczej po to, żeby nam się nic nie stało. Widzisz szlaban opuszczony, to nie przechodź żadnej strony.
Mądrala?
Nosorożec mi powiedział.
To?
Nosorożec rogatek.
Ale ty masz wyobraźnię.
Dorosłym wyobraźnia też jest potrzebna, szczególnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Używaj jej zawsze w pobliżu torów i dawaj dobry przykład najbliższym. Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Co robisz, Staś?
W kosza idę grać.
Możemy iść z tobą?
Następnym razem.
Do dzieła!
Halo?
Rogatku, jest sprawa. Staś poszedł grać w kosza sam.
Obawy mam. Sprawdźmy, czy jest bezpieczny.
A?
Uff, wybrał dobre miejsce do zabawy.
Znam zasady. Nie przy torach, a na boisku grać chciałem. Być ostrożnym w dzień i noc to też jest super moc!
Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Dziękujemy, że tak licznie przyjechali Państwo tutaj na Olszynkę Grochowską, na bocznicę kolejową. Dobrze, że widzimy się dzisiaj, bo to właśnie ten czas, kiedy warto porozmawiać o bezpieczeństwie i o wakacjach. Z nami jest dzisiaj wiceprezes Urzędu Transportu Kolejowego, pan Marcin Trela, którego zaraz poprosimy o zabranie głosu, ale jest oczywiście też nasz wspaniały Rogatek, który jest bohaterem kampanii Kolejowe A B C i na pewno już większość z Państwa go zna, a na pewno znają go dzieci.
Dobry, witam Państwa.
Dzieci, które też tutaj są dzisiaj z nami i dzieci, które przyjechały do nas specjalnie po to, żeby uczestniczyć w lekcji. W lekcji o bezpieczeństwie, w lekcji o wakacjach i o tym, jak można podróżować. I jeśli pozwolą Państwo, to nie mogę sobie odmówić, żeby nie zadać kilku pytań. Cześć dzieciaki, dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Powiedzcie, podobno jakaś lekcja dzisiaj się tutaj odbywa. Co to będzie za lekcja?
O bezpieczeństwie.
O bezpieczeństwie. Będziecie w pociągu mieli tę lekcję?
Chyba tak.
Chyba tak. A powiedzcie mi, a lubicie w ogóle jeździć pociągami?
Tak, ja lubię.
A ty?
Też bardzo lubię jeździć pociągami.
A gdzie można takim pociągiem w ogóle jechać?
E, Na przykład na, nad morze. W góry.
W góry można jechać, bardzo dobrze. A byliście gdzieś ostatnio pociągiem? Jechaliście gdzieś wspólnie z rodzicami, albo z przyjaciółmi, albo może z klasą?
E, Do zoo jechaliśmy.
Do zoo jechaliście pociągiem?
Tak.
Wspaniale, podobało wam się w tym zoo?
Tak, bardzo.
Moje drogie dzieci, a powiedzcie mi jeszcze, co w takim pociągu można robić podczas podróży i w ogóle dlaczego się nim jedzie fajnie, skoro mówicie, że się fajnie jedzie? Stanę z tej strony, bo coś jak stanę, stoję tam, to piszczę.
Są wygodne siedzenia.
Tak, to jest bardzo ważne. Wygodne siedzenia to jest podstawa, bo głównie w pociągu się siedzi, ale czasami można też wstać. A jak się wstanie, to co można robić?
Można na przykład sobie pooglądać pociąg.
Można pooglądać pociąg, można zawrzeć nowe znajomości na przykład, prawda? Bardzo Wam, dzieci, dziękuję za tę rozmowę. Rogatku, mógłbyś się przywitać? <laughs> Mówi, tak. Kochane dzieci, to ja Was zapraszam teraz do wagonu, bo tam e, czekają na Was atrakcje i fajna lekcja, bo jak wiadomo, czym skorupka za młodu nasiąknie, tak? Państwo znają to powiedzenie i jakże ono sprawdza się e, także w temacie bezpieczeństwa.
Bensound dot com. Bensound dot com. Bensound dot com.